Siemano widzowie, dzisiaj nagrywamy BeamNG Drive, więc e, zaczynamy i jedziemy. Chcemy znaleźć policję. Dobra, zaraz ją znajdziemy gdzieś. Gdzieś tu musi być policja. Pierwszy odcinek z BeamNG Drive, więc jak chcecie więcej, to dajcie łapę w górę i subika. Dobra. Przyciśnie, e, jakby jechaliśmy zbyt wolno. Teraz może pod prąd jedziemy. I teraz patrzcie, ściga mnie policja. I to jest, musimy dzisiaj jakby jej uciec, chociaż nie wiem, czy się da. Już auto rozwaliłem. Ale to nas nie zatrzymie, bo możemy sobie je odnowić. Tak będziemy robić. Jak się nie będzie dało jechać, ale jak się będzie dało jechać, to em, jeszcze nie odnawiamy, ale na pierwszy raz to się odnowimy. Ale dobra, jakby tu uciec? Czekaj, wiem, mam pomysł, gdzie się możemy schować. A nie, to nie tu. Pomyliło mi się miejsca. Gdzieś tutaj. Tak, to też jest fajne miejsce. I dzisiaj bez kamerki w ogóle. A nie, to jest wjazd na autostradę. Nie. Aj, sorry, znowu odnowiłem. Dobra, nie dajemy już kierunkowskazu. Co to było za wyminięcie? Aha. Rajsa sobie trzeba dać. Sorry. Jedzieć szybko, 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 silnik, chłodnica na bieżąco słabo. Nie, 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 dobra, to bardzo niedobrze. Niedobrze, bardzo niedobrze. Panie dzieju, co to się dzieje? Dobra, tu jakiś sobie stał rozwalony. <laughs> Tak naprawdę ta policja się bardziej rozwala niż ja. Chociaż moje umiejętności w BeamNG Drive nie zadowalają. Bo trzeba grać na strzałkach! O nie, kurde, teraz musimy odnowić. Patrzcie, ona stoi, no zaraz wyjedzie, czy co? No i co, nie goni. Patrz, ona tam jedzie, bo myśli, że tam pojadą. Są boty widać. I pyk, tu wyprzedzamy wszystkich. Jedziemy. Trzeba być drive mistrzem, chociaż nie jestem. Coś tam się nie dało, trzeba czekać. Szybko, szybko, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dobra, tu botem jakby się dało, nie da się. A! Ech. Dobra, nieważne. No co? Wyrwij to przecież. Dobra, jedź szybko. Nie ma. Tak naprawdę nie wiem, co to jest. A jak będziemy jechać, to się da. U! Wy to widzieliście? I już po. A my jedziemy dalej.
Się da. Te drzwi by się przydało wyrwać i tak właśnie zrobimy. O, wyrwaj te... Nie, nie chwytamy, nie? Dobra, spoko, mamy trochę czasu, ale nie lubię. Ale koło nie lubię. Dobra, jednak jedziemy bokiem, się nie daje. Musimy sobie odnowić auto. Tu. Stąd w ogóle zaczynaliśmy. <coughs> Przepraszam, widzowie. Ale mam lekki kaszelek. Dobra, tutaj teraz musimy jechać. W ogóle pusto dziwnie. O! Ale pułapka była. Nie, nie. Takie ciasna droga to mi się nie podoba na takie uciekać. No widzicie, silnik nam się... Czekajcie, widzicie, zobaczymy, co się... Jadą. Sobie zawróciłem, bo nie wiadomo, z której strony wiadą. No dobra, teraz ciu, ciu, ciu. Zgaśmy autko. Pewnie. Chyba nie mogą nas znaleźć. Albo po prostu są tak daleko, każdego w tyle zostawiliśmy. Tylko to sobie jedziemy teraz na wprost. Rozpędzamy się pełnym automatycznym. I jedziemy. Zielone, jedziemy. Co to było? Uwaga! Uwaga! Chyba będzie trzeba nagrać odcinek e, rozwalania auta, bo naprawdę mam pasję do rozwalania aut. Widzicie, jaka blokada? No właśnie widzi, no. Ale jakoś dziwo, nie, da się jeszcze. Da się, bo da się, ale się da. No właśnie. Teraz to już. Słuchaj, jak teraz mi gdzieś tu postawią kolczatkę. No w ogóle mogą postawić kolczatkę? Nie wiem, chyba raz już taką sytuację. Jakim cudem znowu się od kogoś odbiłem i on jakby poleciał w powietrze. No i silnik mamy zepsuty. E, jakby... Nie, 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 nie. Skok! Nie, nie da się.
Ale to będzie dobre miejsce na skrycie się. Oni kiedyś w ogóle popuszczą? No fajne miejsce, naprawdę. Fajne było, jakbym jeszcze mógł jeździć. Myślę, że tam przeskoczymy, ale się nie da. Znaczy da się pewnie, ale nie umiem. Oni tam jadą po górze. To jest coś w ogóle. I teraz tu. I co teraz? He? Przegrywacie. Dobra, przynajmniej musimy tak, żeby... Nie może nas policja dotknąć, tak. Nie dotknę, ale to nieważne. Dobra, i skaczemy! Fum! Jo. Nie no, nie da się jeździć tak. Udało ci się uciec policji! Okej, widzowie, to by było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Papa, hej!